Hejka wszystkim w kolejnym odcinku w grze Westland Survival. Dobra, chyba dawno mnie tu nie było, a raczej dawno nic nie wrzucałem z tej gierki. Powiem wam, że dużo się nie zmieniło, tyle że pięćdziesiąty poziom już przekroczyłem. Teraz mam dwa dni i czternaście godzin podwójnego expa, także to wykorzystam. Pokażę wam, jak to wygląda. Tutaj sobie już trochę drewnem obłożyłem. Tutaj już prawie też. Tutaj jeszcze sobie dokończę. Jakoś ostatnio też tak nie grałem w tą grę niestety. Ale staram się jak najwięcej. No ale z parę dni nie grałem. Z tydzień? Może mniej. No i co? Stajni niestety jeszcze nie ma. Kupiłem sobie, powiem wam, że... Zaraz wam pokażę. Nie tutaj. Tu mam do odebrania jeszcze. Kupiłem sobie te, o te dwie pierwsze, dwie, trzy chyba nawet te skrzynki i powiem wam, że nie wypadło mi to, co trzeba. Polowałem na te siodło i, i postanowiłem, że już nie kupię. Albo się gdzieś trafi, albo nie wiem. Już odwiedziłem wszystkie bazy botów i też nic. Kurczę, no. Jak na złość. Dobra. Dzisiaj sobie, wiecie co? Pójdziemy do Kanionu Prób. Bo dawno nie byłem. Byłem tam ostatnio przy poziomie czterdziestym. No tam dużo się nie zmieniło, wiadomo, no trochę podniosło się ten atak. Ale postanowiłem, że, że tam się przejdę i zobaczymy. Wtedy chyba doszedłem do dziewiątego czy dziesiątego poziomu. Kurczę, żebym miał te siodło już stajnie, to by mógł już dalej jeździć i byłoby ciekawiej, tak? No nie wiem, nie wiem, czy to się mi w końcu uda trafić. Dobra, to mi nie będzie potrzebne. Ubierzmy sobie najlepsze ubrania, jakie mam. Weźmy broń i mikstury, której tak często nie zużywam. Załóżmy sobie, to chyba będzie dobra. W sumie to jest taka sama, a nie, obrona jest lepsza, dobra. O, załóżmy te spodnie, te buty i kapelusz. I weźmy sobie tą, tą torebeczkę, żebym nie stracił tamtej. Ja nie wiem, czy jak przegram, czy stracę, nie wiem. Lepiej sobie odłożyć. Dobra. Wyglądamy tak. Trzeba zjeść pierw, napić się, broń wziąć. Napijmy się. Zjedzmy. Weźmy broń. Wezmę na pewno tą, co mam dwieście. Nie wiem, skąd ona mi wypadła, ale... Czy ta jest lepsza? Nie. Tak, to mi niepotrzebne. W sumie to można zamienić z tym. Nie, to z tym, dobra. Weźmy sobie jeszcze jedną broń. I tak, nie. Tyle i tak nie wykorzystam, na pewno.
To zakładamy tu. sto trzydzieści, sto trzydzieści pięć, dobra. To można sobie odłożyć. No nie wiem, niech... Weźmy tak. No i mikstury. Eee, czy ja mam jakieś tu w ogóle? Mam takie dwieście. Tu mam tylko jedną? A ta? Te trzysta leczą. To myślę, że sobie wykorzystamy. Tylko właśnie. Weźmy. Coś mi szkoda wszystkich rozwalać, tak powiem wam szczerze. A ta ile daje? Ta sto. Dobra, weźmy, weźmy w sobie te tylko w butelkach. Tu mam... Weźmy pierwsze sobie to. Nie, na pierwsze no to będziemy te słabsze wykorzystywać, bo ta ma, ta ma sto, dobra. No i dobra. Chyba możemy pomału lecieć tam. Yy, to, to, to. Chyba wszystko. No i zobaczymy, jak pójdzie, tak? No ale mówię, że była ta stajnia już, to już bym sobie... Poczekajcie, jeszcze tutaj muszę na chwilę. I jeszcze tutaj sobie te sztabki wyrobić. Właśnie, do, bo one mi się przydają tutaj do gwoździ robienia. Nie tutaj, tutaj. Te gwoździe miedziane i, i z brązu, żeby polepszać te właśnie mury. No i co? Dobra, lecimy, lecimy z tym. Ludziska. A, ta, lecimy. Przecież bez tego ja tam bym nie wszedł. Boże, gdzie ja myślę? Gdzie ja mam głowę? Bez tego tam nie wejdziemy. Weźmy, zostawmy sobie to. A w kolejnym odcinku myślę, że pójdziemy sobie do jaskini. Odwiedzimy sobie drugą jaskinię, tam y, drugie te wejście do tej jaskini. I zobaczymy, czy mi się uda drugą przejść. Z tego, co na, na, na YouTubie widziałem z odcinków, to powiem wam, że jest tam taki duży, duży, silny boss. Ale nie wiem, w której, pewnie w ostatniej komnacie. Dobra, weźmy sobie Kanion Prób. Biegniemy. Szybciuteńko. W ogóle gra chyba przeszła aktualizację, ale chyba już dość dawno temu coś mi tutaj dodali. Tu chyba jedno miejsce z kamieniem, tu chyba... Czy mi się wydaje? Tu były żubry. A, tu z żubrami i tu z kamieniami, tak. Ale jedno tutaj, z bizonami znaczy, nie z żubrami i porzucona kopalnia. Także jest więcej tego do wydobywania, wydobywania kamienia i tego. Ja, ja żeby podnieść jakiś e, jakoś warsztat czy coś na wyższy poziom, potrzebuję Klon. Drewno. Deski z klonu. A tylko mogę tu je uzyskać i tam wyżej. I tu. Ale nie mogę przejść, bo mostu mam niezrobiony. Brakuje mi tam żywicy w tych. A tu muszę mieć... O, a nie. O, mogę! Patrzcie, zmienili, czyli to w aktualizacji poszło. Kurczę, kurczę. Dobra, teraz wam nie pokażę, kurczę, bo mi nie starczy. Ale co, nie, w sumie co ja będę tu pokazywać. Tu będzie tak wszędzie. Ale tu mogę wydobyć inny kamień i ten, i ten klon. Drzewo klonu tu jest. Ciekawe, czy jest dużo go. Kurczę, nie wiedziałem, bo tu mogłem koniem się tylko dostać. Czyli ta po aktualizacji tej przeszło to. Trochę mi poszło na rękę, kurczę. No. Czyli fajnie, fajnie, dobra. Po odcineczku od, od razu się tam udaje, zbieram ten klon. Ciekawe, czy tam dużo go w ogóle jest. Tylko jest na czerwono, więc może być ciężko. No ale dobra, zobaczymy. Wchodzimy sobie do kanionu prób. Ciekawe, jak przegram, czy tracę coś, czy to po prostu nic się nie dzieje. Może spróbujemy teraz przegrać? No co, to. Dzień dobry. Witam was wszystkich. Dobra. Montujemy. No i co? I próbujemy. Aktywuj. Pierwszy poziom. Tak? Dobra. Pierwszy to jest light. Ciekawe, czy mi się uda przejść dziesiąty. Próbujemy. Jak umrę, to umrę. Tylko, kurczę, nie chcę z tej broni strzelać. Trochę tak... Wiecie co? Trochę tak niedobrze robię, bo powinienem wykorzystywać pierw tą słabszą, a potem już lepszą. Dobra. Ej, cieka- a czy ja tu dostaję w ogóle expa? Bo nie zwróciłem uwagi. Dobra, lecimy z drugim. Nie! Nie zakończ, nowa fala. Ja dostaję w ogóle tu expa? A, dostaję! Podwójnego. Czyli powiem wam, że tutaj dobre jest miejsce do... żeby expić. Dobra. Druga fala lajcik. Mi chyba udało się do dziewiątej, jak, nie, jak pamiętam. Tak, do dziewiątej, bo mam ten pierścień, ale w sumie w dziesiątej też jest. Czyli pewnie dziewiąta, dziesiąta. Na pewno do jedenastej nie doszedłem, bo już były potem te te. Dobra, lecimy. Co teraz będzie? Teraz szybkie dziadki. Też umiem biegać. Dobra, na razie powiem wam, że nawet też, kurczę, mogłem wziąć jeszcze jedną zbroję. Mogłem wziąć jedną zbroję, bo tak, kurczę. Czego ja myślę pot- potem, a nie przedtem. Hm. Mogłem wziąć jeszcze jedną zbroję, ubranie. No potem mi się przyda, tak? No kurczę, szkoda. No już nie chcę wychodzić. Ale nie pomyślałem. Chyba że pójdę szybko, jak myślicie.
Dobra. Już zostaniemy, no. Dobra, z tym poszło trochę lżej. Tak bardzo mi nie... Weźmy sobie, wypijmy. Dobra, z tymi to trzeba uważać, wiecie. Ale z nim będzie lajcik, bo będę sobie uciekał. Są bardzo wolni. <coughs> sześćset expa za niego. Myślę, że nawet tu poziom wbije. Nie, może nie, ale... Troszkę zawsze do przodu, tak? Wiem, że sto poziomu. Poziomów. Dobra, myślę, czy zakładać już lepszą broń, bo ta już mi tak się psuje. Dobra, załóż. E, nie wiem, czy zakładać, czy... W sumie ona jest chyba bardzo wytrzymała. Powiem wam, bo patrzcie. Dobra. Lecimy. E, dobra, zobaczymy, co to będzie teraz. Nie, niedźwiedzie! I ten! Puśćcie mnie! Co to się dzieje? Następnym razem na pewno jak przyjdę, to biorę cały ekwipunek broni i, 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 i zbroi, ubrań, znaczy, co nie? Dobra, poszło z tym. Weźmy sobie leczenie i załóżmy sobie... Tutaj mamy na trzy, dobra, na razie na dwieście. Lecz, leczonko. Ja wiem, że tu lepiej przyjść, jak już będzie się mega silnym, bo po co te mikstury tracić? Którą mamy falę? Dopiero szóstą, masakra. Ale dziubią mnie. Dobra, z tymi łatwo, z tymi biegającymi najtrudniej. Dobra, poszło jakoś. Lecimy od razu kolejną. Gorzej jak już ubrania nie będę miał, będą mocniej mnie. Dobra, poszło. Broni jeszcze mam wystarczająco. Dobra, wypijmy sobie miksturę. Lecimy następną. Teraz strzelający, nie. Koniec.
Czego mnie nie gonią? Aha, nawet nie mam broni, dlatego. Ale co, nie zabiję? Aha. Czyli tak się stało, że mnie zabili. Aha, że mnie zabili i po prostu mogę to powtórzyć. Używając jeszcze ten, ale to i tak już bez sensu. Bez sensu, widzicie? pięćdziesiąt monet musiałbym wygrać i tak mnie zaraz zabiją. No to czyli na razie na chwilę obecną nie mam co próbować. Muszę... Myślę, że dopiero do końca, żeby dojść to setny poziom to minimum. Atak, atak na maksa. Obrażenia na maksa. No i obronę trzeba też. No i wiadomo, mieć tych ubrań sporo i mikstur leczniczych. No niestety nie udało się. Doszedłem do ósmej, tak? Podobnie jak ostatnio. Dobra, nie ma co, zakończymy. Dostanę chyba pierścień jakiś. Kontynuuj. A i jeszcze jakieś monety, skórę, dobra. Załóżmy sobie ten... A gdzie ja go mam? Aha, to teraz tak nie mogę. Aha, tu ja mam pierścień. Zobaczmy. Jest, weźmy go i zobaczmy, co mi da. No wiadomo. Aha, a tak mi ponosi. No, całkiem spoko. Przyda się. No dobra, wracamy na haciendę. Byłem ciekaw, wiecie, te dziesięć poziomów nie jest dużo, ale byłem ciekaw jak ten. Wtedy chyba też miałem lepszą broń. I bardziej wytrzymałą. Ale dobra. Tak nie chciałem was zanudzać, chodzić po biomach w odcinku. No, chciałem się też sprawdzić w tym kanionie prób. Ale teraz to nie będę tak chodził. Pójdę dopiero jak będę już mega, mega silniejszy, większy będzie poziom. A w następnym odcinku, tak jak wspomniałem, myślę, że pokażę wam ten suchy las i pójdziemy do tej jaskini. Tylko w tej jaskini to pewnie zejdzie się ze dwa odcinki, więc zobaczymy. Może od razu pójdziemy do jaskini. Dobra. Myślę, że na tą chwilę my sobie przejdziemy spokojnie, żeby nie tracić tej energii. Myślę, że to w tym odcinku by było tyle. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę i subika. I co? Widzimy się w kolejnym, standardowo. Trzymajcie się, cześć.